Kolejną odmianą w segmencie kapust przechowalniczych w ofercie firmy Syngenta jest odmiana PRODIKOS.
Odmiana około 140 dniach wegetacji, czyli podobnie do Zenona, ale przechowująca się jednak troszkę dłużej od Zenona. Troszkę mniejsza główka, ale ta i tak nadal jednak są to główki duże, łatwo obierane po przechowaniu.
Tak jak Zygmunt tutaj powiedział, odmiana PRODIKOS charakteryzuje się bardzo dużym potencjałem plonotwórczym. Jeżeli chcemy uzyskać kapustkę wielkości 3-3,5 kg, czyli taką typową marketówkę, trzeba nasadzenia robić rzędu 35 tysięcy. Jeżeli chcemy osiągać plony znacznie większe, a mianowicie kapusty wielkości 6-8 kg, zagęszczenie na polu powinno być w granicach 25 tysięcy na hektar.
Ważną cechą odmiany PRODIKOS jest także tolerancja na fizjologiczne zaburzenia główki, brak czernienia czy brunatnienia liści wewnętrznych. Inną cechą, także ważną dla przetwórstwa zwłaszcza, bo do tego można wykorzystać tą odmianę, jest także bardzo cieniutki liść.
Także podsumowując, odmiana PRODIKOS, długie przechowywanie, jednocześnie dająca bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o segment przetwórstwa.